Dom w zabudowie bliźniaczej z dużą działką, bezpośrednio. Zatyki, gmina Zalewo. Na sprzedaż dom w zabudowie bliźniaczej położone w spokojnej, cichej okolicy. Idealne dla osób ceniących prywatność i bliskość natury. Duża zadbana działka o powierzchni dziewięćset metrów kwadratowych daje wiele możliwości aranżacyjnych. Powierzchnia domu siedemdziesiąt metrów plus piwnica. Powierzchnia działki dziewięćset metrów kwadratowych. Stan gotowy do zamieszkania. Remont przeprowadzony trzy pięć lat temu, między innymi nowe wylewki, płyty G K na ścianach, zabudowy z płyt G K. Nowe elementy. Dachówka ceramiczna, ocieplenie, elewacja, okna P V C. Ogrzewanie. Miejsce na kominek plus centralne. Woda, wodociąg. Kanalizacja w najbliższych planach gminy. Obecnie w przygotowaniu projekt podłączenia. W chwili obecnej w trakcie remontu wejścia głównego i malowania. Układ pomieszczeń. Parter. Kuchnia, salon, duża łazienka. Piętro. Dwa pokoje. Piwnica. Dwa pomieszczenia gospodarcze. Na posesji garaż oraz budynki gospodarcze. Wykostkowany podjazd. Działka ogrodzona i bardzo dobrze utrzymana. Budynek jest ocieplony i nie wymaga większych nakładów finansowych, można wprowadzać się od razu. Spokojni sąsiedzi. Dom bliźniaczy w planowanym remoncie.